Przed nami mecz, który wyłoni najlepszą drużynę Euro dwadzieścia cztery. Zobaczymy, kto wytrzyma taką presję.
Hier kommen die Gäste aus England. Hier ist die Aufstellung von Spanien.
Ciekawe, czy im to się uda. Prosimy nie odchodzić od ekranów.
Unai Simon, die Nummer zwei, Dani.
To już ten czas! Po tylu emocjonujących spotkaniach przyszedł moment na zwieńczenie zmagań w tym finale turnieju Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Mówi Tomasz Smokowski, a wraz ze mną komentować to spotkanie będzie Jacek Laskowski. Zapowiadają się dziś nie lada emocje i mamy nadzieję, że reprezentacje zakończą ten turniej. Okazja może być groźnie. Piłkę ma teraz Alexander Arnold. Spokojna interwencja, zagrożenie oddalone. A teraz podstawowy skład reprezentacji Hiszpanii. Uderza! Pusta bramka! Gol, proszę Państwa! Właściwie do pustej bramki. No ale jak się wychodzi tak daleko od linii bramkowej.
No, Tomku, takie błędy nie powinny się na tym poziomie przytrafiać. Widać teraz w tej powtórce, że za darmo oddana ta piłka. To nie mogło skończyć się inaczej niż golem.
Piłka w grze. Jak Hiszpania poradzi sobie ze stratą bramki?
Die Nummer sieben, Bukayo Saka.
Nico Williams. Marc Cucurella. Fabian Ruiz przy piłce. Uwaga, czy odrobią straty? Nic z tego, świetny refleks. Pedri dośrodkowuje z rogu. Niewykorzystana teraz okazja z rzutu rożnego. I tym udanym wejściem skasował atak rywala.
Bukayo Saka. Podanie do Rice'a. Właśnie tak powinno się wprowadzać piłkę pod bramkę rywala. Piłkę ma teraz Alexander Arnold. Co zrobi Kyle Walker? Tak się powinno stopować ataki rywala. Ta akcja nie przynosi powodzenia, ale będzie jeszcze rzut rożny. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Robin Le Normand. Marc Cucurella. Jest podanie do tyłu, do bramkarza. Rodri. Świetnie się teraz zastawia. Widać, że umie to robić. To było całkiem sprytne. Pedri w natarciu. Wciąż potrzebują wyrównującej bramki, ale spokojnie przygotowują ten atak. Ale atak teraz na piłkę. Bukayo Saka. Napierają teraz Hiszpanie coraz bliżej pola karnego. Laporte. Robin Le Normand. Podanie do Fabiana Ruiza. Dobra akcja, obrona może być w opałach. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Rzut rożny dla Hiszpanii. Pytanie, czy coś z tego będzie? Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Podanie do Fabiana Ruiza. Z piłką Morata. Przytrzymuje piłkę, ale musi poczekać na resztę zespołu. Tak trzeba bronić w szesnastce. Mamy rzut rożny dla Hiszpanii. Daleko dogrywa w pole karne. Będziemy mieli wznowienie przez bramkarza.
Alexander Arnold. No ja się wcale nie zdziwię, jeżeli sędzia po tym ślizgu pokaże teraz czerwoną kartkę. A teraz szanse drużyny goniącej wynik na pewno nie zaczną wyglądać lepiej. Jacku, to jest czerwona kartka. Sytuacja komplikuje się jeszcze bardziej.
Reszta zespołu na pewno nie jest zachwycona, ale cóż im pozostaje, jak nie skoncentrować się na samym meczu, który wciąż trwa. Tu nic nie jest jeszcze przesądzone.
Declan Rice. Bellingham przy piłce. Strata w takim miejscu może być piekielnie kosztowna. Co za interwencja! Dani Carvajal. Aymeric Laporte. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Ale to by było tyle. Koniec akcji. Dani Carvajal. Robin Le Normand. Alvaro Morata. Hiszpania pozwala odebrać sobie piłkę. A więc już wiadomo, jeszcze dwie minuty będziemy oglądać zmagania na boisku. Kane. Piłkę ma teraz Alexander Arnold. Teraz Saka. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Nie daje się łatwo przepchnąć. I to tyle z tej akcji. Nico Williams. Hiszpania coraz bliżej bramki rywala. Podanie do Fabiana Ruiza.
Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. A teraz zagranie do Kane'a. Okazja nie z tej ziemi! Ależ teraz zmarnowana szansa. A mogliśmy mieć dwubramkowe prowadzenie.
Zawodnik nie może uwierzyć, że to nie wpadło. W sumie my też nie. Ciekawe, czy to się nie zemści.
Rodri. Piłka poza boiskiem, za chwilę wrzut z autu.
Wechsel bei Nicht mehr auf dem Platz. Die Nummer zwei, Walker.
Anglicy dokonają teraz zmiany.
Neu auf dem Feld, die Nummer drei, Luke Shaw.
Robin Le Normand. Udane wejście w przeciwnika. Dobrze, teraz Kane do przodu. Tu może być zaraz groźnie. Bramkarz wybronił, tyle że piłka wciąż w grze. I tyle. O tej akcji można zapomnieć. Teraz Cucurella. Fabian. I teraz Le Normand. Unai Simon. Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka. Ruszył do ataku. Chyba wie, co chce zrobić. Saka otrzymuje podanie. Przemieszcza się bliżej środka. Nie daje się przesunąć. Bellingham stracił piłkę. Teraz Morata. Uwaga, okazja na remis. Słupek, co się dzieje? Kto ma piłkę?
Nadal przeciwnik prowadzi. Bardzo dobra próba wyrównania, ale zabrakło dosłownie odrobiny szczęścia, bo o słupkach czy poprzeczkach, o ich konsekwencjach decyduje często właśnie szczęście.
Ale nie składają broni. Dalej atakują. Fabian. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Mają teraz dobrą okazję na kontratak.
Stones. Ofensywna akcja Bellinghama. Czy to wykorzysta? Ale niestety ta akcja kończy się niepowodzeniem. Fabian. Laporte. Rodri. Został nam jeszcze kwadrans. Okazja, jak marzenie! Gol! Mamy wyrównanie w tym meczu! Co tu się dzieje teraz na trybunach, proszę Państwa?
Tak, szał radości teraz, ale i wyraźna ulga. Mamy remis, nadal mogą tu sięgnąć po trofeum. Widzimy na powtórce, jak silny był tak naprawdę ten strzał. Nawet gdyby bramkarz próbował to złapać, nie zdołałby utrzymać takiej piłki.
Po tym golu jest jeden jeden.
Die Nummer sechs,
Bukayo Saka.
Uno.
Alexander Arnold. Jude Bellingham. Merino przechwytuje piłkę. Fabian Ruiz. I Hiszpanie zrywają się do ataku na wagę zwycięstwa. Fabian Ruiz. Bramka! Bramka w samej końcówce! Proszę Państwa, w ostatnich chwilach finału Euro dwadzieścia cztery jedna z drużyn obejmuje prowadzenie.
Powtórka. Możemy ponownie rzucić okiem na całą akcję. To wycofanie piłki było prima sort. Strzelec zachował zimną krew i z najbliższej odległości pokonał bramkarza.
Prowadzą po późno strzelonym golu. Wystarczy jeszcze tylko kilka chwil koncentracji i wygrają. John Stones. Coraz mniej czasu do końca spotkania. Hiszpania prowadzi, ale nieznacznie.
Prowadzą dwa do jednego i raczej już tego zwycięstwa nie oddadzą. Choć oczywiście nie jest to wynik, który dawałby komfort i bezpieczną przewagę nad rywalem. Ale rozsądna gra w obronie to klucz do utrzymania tego jednobramkowego prowadzenia i myślę, że ta świadomość jest też udziałem całego zespołu.
Podaje do Fodena. O, to musi wpaść! Znakomicie, świetna interwencja. Widzimy, jak ważne są koncentracja, refleks i skupienie.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Uwaga, udany przechwyt teraz. Jest faul. Rzut wolny dla Hiszpanii. Sędzia pokazuje, że dolicza trzy minuty. Aymeric Laporte. Grają teraz na własnej połowie boiska, wyczekując ostatniego gwizdka, który przypieczętuje ten rezultat. W tych końcowych minutach rywal nie ma możliwości choćby powąchania piłki. Koniec meczu! I powiedzmy to na głos, Hiszpania triumfuje w Mistrzostwach Europy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Mają to, nikt im już tego nie zabierze.
Mają za sobą niesamowity występ na tegorocznym Euro, a teraz jest ich wielka chwila. Popatrzmy na to świętowanie, na tę radość. Kibice na trybunach nie posiadają się ze szczęścia.
Niewiarygodna historia.
Tak ogromny sukces to zawsze jest owoc pracy całego zespołu. Brawo!
Hiszpanie od wielu lat należą do najlepszych na świecie, a tym razem okazali się być najlepszą drużyną Starego Kontynentu. Ku radości, proszę posłuchać ich kibiców. Jeszcze chwila i powiedzmy to głośno. Hiszpania mistrzem Europy!
To był naprawdę doskonały turniej w ich wykonaniu, a dzisiejszy triumf to wisienka na torcie. Nie było łatwo, ale teraz mogą świętować. Gratulacje!
Widzimy teraz piękny obrazek. Zespół cieszy się z kibicami, którzy dotarli tutaj na finał Euro dwadzieścia cztery. Z pewnością nigdy nie zapomną tej chwili.
Tak, można też zobaczyć więź między zespołem a kibicami. Myślę, że ekipa wiele zawdzięcza dopingowi i wsparciu swoich wiernych fanów.